W firmie Haygrove w Wielkiej Brytanii rośliny jagodowe w tunelach uprawia się na ponad stu hektarach. Coraz ważniejszy udział w tej uprawie ma produkcja owoców ekologicznych, zarówno truskawek, jak i malin. Ekologiczne truskawki uprawiane są najczęściej w zblokowanych tunelach serii czwartej w glebie na zagonach.
Jesteśmy w tunelu serii czwartej zblokowanym. Widzimy tutaj zbiór truskawek na podwyższonych zagonach. Akurat tutaj w Anglii robią te zagony bardzo duże z uwagi na to, żeby woda nie podsiąkała. Oni tu mają problem z wodą. Co ważne, ważne jest, że tunele serii czwartej do truskawek mają mniejszą ścianę boczną. Szerokość to w większości wypadków osiem metrów, co daje możliwość zrobienia pięciu wałów i to jest najbardziej, powiedzmy, dobra, dobry sposób sadzenia, ponieważ podczas oprysku ciągnik może wjechać między środkowy wał i, i każda, każdy opryskiwacz tutaj możemy oczywiście wcześniej zmniejszając czy zwiększając jego rozmiar możemy wykorzystać. Widzimy tutaj również zbiór ręczny na naszych wózkach naszej produkcji. Wózki bardzo przydatne, niskie, można na nich położyć kilka palet i w sposób znaczący usprawniają sam zbiór.
Uprawy konwencjonalne truskawek realizowane są już w większości na rynnach w substracie kokosowym. Tutaj zaczyna dominować system teleskopowy z dwoma rynnami, które można podnosić lub opuszczać. Takie rozwiązanie pozwala zintensyfikować uprawę, co przekłada się na możliwe do uzyskania wysokie plony z jednostki powierzchni. Do uprawy w systemie teleskopowym wybiera się odmiany charakteryzujące się mniejszą siłą wzrostu. Wizyta na farmie Haygrove w Ledbury to również możliwość zapoznania się z oferowanymi przez to przedsiębiorstwo konstrukcjami, zarówno tymi znanymi, jak też nowo wprowadzanymi do oferty rozwiązaniami, na przykład tunelami o kształcie gotyckim, rolowanym wietrzeniem bocznym, czy różnego rodzaju systemami uprawy stołowej na jednym lub kilku poziomach.
To ten system może być używany z napędem ręcznym, myślę, na długości około pięćdziesięciu metrów, napędem elektrycznym sto metrów. To jest tak optymalnie. Potem już w grę wchodzą zupełnie inne silniki, dużo mocniejsze i to jest kłopot potem z prowadzeniem energii czterysta woltów.